Nie znam bardziej przerażającego zestawienia trzech słów. Oddział onkologii dziecięcej. Wyobrażasz sobie, jak to jest stanąć przed tymi drzwiami, ściskając dłoń swojego dziecka? To może zdarzyć się każdemu, niezależnie od miejsca pochodzenia, zasobności portfela czy statusu społecznego. Rak nie zwraca uwagi na takie szczegóły. W tych murach zbiera się wszystko, co każdego dnia wnosimy do środka. Fundacja Urtica Dzieciom wnosi najlepszą rzecz z możliwych. Raz, dwa, trzy.
Zapraszamy.
Uśmiech przejmuje kontrolę nad tym oddziałem.
Dzień dobry. No, bardzo się cieszę, super. Yy, moi drodzy, dzisiaj duże wyzwanie. I teraz tak, nie bać się. Po pierwsze to jest tak. Wy umiecie zrobić wszystko. Robimy te zwierzaki w ruchu. Jak jest głowa, to nie, może, nie musi być oś symetrii taka na wprost. Ta głowa może być o. Nie? No właśnie. Ręce mogą być w różne strony, nie?
Na warsztatach plastycznych żadne z nich nie jest pacjentem. Stają się artystami.
No i jak?
Papier, kamień, nożyce.
A, podłączone.
A tu masz, myślę, że do ręki.
Podłączone. Nie, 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 podłączone ma.
To są takie leki, które mają niby mm, jakby
Wspomóc.
pomóc w tym leku, który będzie leciał.
Tak. Żeby wszystko było w porządku.
Wow! O wow! Co to, synku, jest?
Moja praca.
Ale piękna. Super. I to
Każde pociągnięcie pędzla, cięcie nożyczek i ruch kredki zabierają je całe kilometry od szpitalnych korytarzy. A kiedy wracają, są pełne radości, satysfakcji i nadziei. Ich prace są na to najlepszym dowodem. Ciekawe, jak będą wyglądać na twojej ścianie.